Od 1 stycznia 2014 roku mieszkańcy Kielc spełniający określone ustawą kryteria mogą starać się o przyznanie tzw. Dodatku energetycznego. Pieniądze na ten cel pochodzą z budżetu państwa, a wypłacane będą w Kielcach za pośrednictwem Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie.
Ta oferta skierowana jest dla osób, którzy już korzystają z dodatku mieszkaniowego oraz dla tych, którzy mają jednocześnie podpisaną umowę z zakładem energetycznym na pobór prądu. Dla gospodarstwa jednoosobowego to jest ponad 11 zł. Dla gospodarstw, które mają od 2 do 4 osób, jest to ponad 15 zł. A jeżeli chodzi o gospodarstwa od 5 i więcej, to jest ponad 18 zł.
Według szacunków pracowników MOPR 3000 rodzin w naszym mieście może starać się o taki dodatek. Na razie będzie on przyznawany na okres do 30 kwietnia. Więcej informacji na ten temat można uzyskać w dziale do spraw dodatków mieszkaniowych MOPR, który mieści się w Kielcach przy ulicy Wesołej 51.